Dziś czuję się jak taka uduchowiona żona. Mam taką fryzurę, gdyż włosy są brudne. I taki outfit domowy, taki trochę z pazurkiem, ale mam takie luźne spodnie do jogi, które Wam pokazywałam w holu. I tak, nie wiem, jak Was ustawić. Tak się czuję, wiecie, tak... Jak miałabym powiedzieć, czuję się trochę jak Kourtney Kardashian, taki ma vibe ubrania, ale też czuję się tak, kochanie, za 15 minut mamy naszą jogę dla par, później medytacja, następnie zjemy naszą organiczną sałatkę i wypijemy matchę z odtłuszczonym sojowym mlekiem, więc czuję się tak wspaniale. Nie no, żartuję. I widzicie takie białe przestrzenie pod moimi oczami? Gdyż testuję puder z kolekcji świątecznej z Biedronki. To nie jest jak gdyby współpraca. Ten puder musiał mi upolować mój partner życiowy, będąc w delegacji. I widzę, że on taki straszną pandzie mi zrobił pod oczami. Musicie to zignorować po prostu. Więc dzisiaj jest dzień, jest bardzo późno, jest godzina 16. Gdyż ja byłam w pracy, szukam swoich okularów. Byłam w pracy, musiałam coś zjeść. Co zjadłam? Zjadłam makaron bezglutenowy penne firmy Barilla, ponieważ Barilla, gdzie one są? Tu. <laughs> Zrobiła makaron bezglutenowy, który jest dobrutki, jak na makaron bezglutenowy, moi drodzy. Zjadłam do tego pesto zielone. Podsmażyłam sobie cebulę.
I stwierdziłam, że za dobrze się czuję od 2 dni, dlatego starłam sobie ała. Ała, ała, ała. Mnóstwo, a mam brudne okulary, mnóstwo parmezanu. I to był mój obiad dzisiaj. Ja jestem zmęczona. Trochę, ale gdyż byłam w pracy. Ale myślę, że powoli musimy działać z tą moją przestrzenią tutaj. Ale nie zrobię tego na raz. Na pewno nie zrobię całości dzisiaj, gdyż jest późno. Ja mam jeszcze trochę pracy i to jest dużo roboty. Zeszły vlogmas, i oglądałam vlogmasy swoje z zeszłego roku. Pierwszy z nich trwał 40 minut i to była <laughs> tytaniczna praca tam. Ja zmieniłam całe dekoracje domowe w jeden dzień i to było too much dla mnie. Dlatego w tym roku obiecałam sobie, że to będzie wolniej, że chcę nagrywać dla Was częściej. W zeszłym roku udało mi się tylko 8 tych filmów stworzyć. Gdyby wczoraj opublikowałam jeden materiał, dziś może uda się wypuścić ten. Więc chcę, żeby tak było powoli, bez pośpiechu, wiecie, bez zarzynania się najzwyczajniej w świecie, żeby tak to, wiecie, na spokojnie, bo wtedy było niespokojnie. Dlatego ja mam taki luzacki strój. Bardzo bym chciała wrócić do jogi, wiecie? No naprawdę nie macie pojęcia, jak ja nie trenowałam, nie jogowałam ponad miesiąc. Półtorej. I czuję się strasznie taka, nawet nie wiem, jak to określić, taka, no taka się czuję, no zastygła się czuję. Więc nie jest to zbyt przyjemne doznanie. Chciałam nagrać dla Was ten makijaż, ale tak nie do końca jestem z niego zadowolona, gdyż wiecie, ja użyłam retinol i przerzuciłam się teraz na 0,5 i skóra zaczyna mi się łuszczyć. Ale tak to wygląda. W sensie no biała czekolada basic, ale myślę, że tak z daleka to się nie rzuca w oczy i że tak nie widać tego bardzo mocno, tych wyprysków, chociaż widać, nie widać, no są, trzeba je zaakceptować. Więc tak to by wyglądało. Dzisiaj mamy 2 grudnia. Przyszły mi prezenty, ale mogę wam pokazać tylko jeden, gdyż my z moją rodziną w tym roku, czy w tym roku, w zeszłym też się losowaliśmy na święta i wylosowałam osobę, w sensie wszyscy oglądają mój film, więc to nie tak, że wylosowałam osobę, ale nie mogę wam pokazać tego drugiego prezentu, gdyż wszyscy będą wiedzieć, co dostanie i kogo mam, więc tego drugiego wam nie pokażę, ale to wam pokażę. To jest prezent, taka lama dla mojej chrześnicy. Ci, którzy nie wiedzą, ja mam prawie roczną chrześnicę. Niektórzy mogą być oburzeni, jak to możesz być matką chrzestną, skoro nie wierzysz. Ja gdyby dla tej osoby, znaczy nie wierzysz, ja <laughs> wierzę, ale nie jestem wyznawcą.
Tutaj chodziło o to, że po prostu jestem dobrym człowiekiem i myślę, że chyba lepiej wybrać na rodzica chrzestnego osobę, która... Czy chrzestnego, to też jest takie słowo, którego... Jestem taką wróżkową ciocią. I wróżkowa ciocia, <laughs> czyli dla niektórych aka matka chrzestna, też taki mam tytuł. No nie chcę, żeby jak gdyby spekulacje były na ten temat. Jestem, ja się zgodziłam, ta osoba wie, czym się zajmuje, na co się pisze. Dla niej najważniejsze jest, żeby ten maluszek miał wsparcie, więc moja chrześnica ma wsparcie i zakupiłam jej taką lamę. To jest podgląd, to jest taka lama, na której można skakać. I ona jest taka, wiecie, interaktywna. No nie wiem, co <laughs> mogę więcej na ten temat powiedzieć. Udało mi się ją kupić na sporej promocji Black Friday'owej, minus 20% i powiem Wam, że no wydaje mi się to fajne, ale no nie wiem, bo ja się za bardzo <laughs> nie znam na dzieciach, ale widziałam, że ludzie polecali i ona mówi po holendersku, bo jak gdyby ten dzieciaczek mieszka w Holandii, więc stwierdziłam, że no to chyba jest najlepsze rozwiązanie, skoro ma mieszkać w Holandii, mieszka w Holandii, ma tu zostać, że kupimy jej to w języku holenderskim. No i myślę, że fajne, to są jej pierwsze święta ze mną, więc tak to ono wygląda. Mi się podoba. Taka lama. Jak ktoś ma dzieci, to może powiedzieć, czy fajne. Mam też siostrę ośmioletnią, niektórzy mogą nie wiedzieć, 8 lat, między nami jest 15 lat różnicy. Jej zamówiłam też prezent. Fajny, ale nie powiem Wam, co to jest, bo nie mam pewności, czy ona tego czasem nie będzie <laughs> oglądać, więc wolę tak to przemilczeć. Ale raczej nie, ale niewykluczone, więc no i muszę też kupić dziewczynkom prezent na Mikołajki, taki mniejszy. Mojej chrześnicy chyba kupię jakiś ubiorek. Ja jej lubię kupować ubiorki. W ogóle kupywanie ubiorków, ciuszków dla dzieci to jest moja pasja, naprawdę. O, kocham to robić, są takie piękne te rzeczy. Więc kupię jakiś ubiorek i młodej dam coś małego. Tutaj w Holandii trochę są inaczej obchodzone Mikołajki, bo codziennie się nam do piątego daje jakiś tam mini prezent. Ja im dam po prostu piątego coś. Więc na święta już mam wszystkie prezenty kupione. Ja też dostanę prezent. Ja wiem, przez kogo jestem wylosowana i co dostanę. Byłam bardzo grzeszna w tym <laughs> roku. Takie to miłe, fajne i ciekawe. Więc co, będziemy sobie składać. Ja do Was będę gadać, będę Wam opowiadać. Odpalimy sobie softboxa, bo tutaj jest naprawdę, naprawdę dużo rzeczy. To jest naprawdę dużo rzeczy. Okej, więc ja mam tak brudne okulary, że nie jestem w stanie nic zrobić. To jest moja przestrzeń.
Dla tych, co nie wiedzą, to tu jest druga część salonu, tu jest też stół jadalniany, gdyż nie ma na niego miejsca w żadnym innym miejscu. Ja muszę umyć okulary i <laughs> zaczniemy tu grzebać. Ja jestem przerażona na samą myśl o tym. Nie wiem, czy nie jest za jasno. Zakupiłam dwie żarówki dodatkowe, które stłukłam do softboxów i myślę, że oświetlone jest dość zacnie. I wszystko jest widoczne. Niestety trochę czuję się jak taka prezenterka w telewizji. Niestety troszeczkę sztucznie, no ale nie jestem w stanie, kochani, zapewnić lepszego oświetlenia, więc mam nadzieję, że jesteście usatysfakcjonowani. Nie będę mówić głośno, gdyż nie mogę podpiąć mikrofonu do tego kompaktowego aparatu, ale to się zmieni z czasem. W sensie aparat pewnie kiedyś. Więc kochani, to wygląda tak, że to wszystko zostanie zdjęte, oprócz książek, to innym razem. To wszystko zostanie zdjęte, ta strefa zostanie wyczyszczona i na tym będziemy się dzisiaj skupiać. A jak damy radę, to i nawet zaczniemy stroić. Widzicie, czym była dobrą pogodynką? Zaczniemy stroić po prostu tę przestrzeń. Tutaj mamy taką symbolikę żywiołów. No ja wiem, że ona jest taka trochę z Pinteresta, aczkolwiek myślę, że to jest przydatne, gdyż ja teraz druidycznie, w sposób druidyczny, tak można powiedzieć, pracuję z tymi żywiołami i to jest mi potrzebne, więc w sensie potrzebne, no jest mi potrzebne, no w sumie to jest mi potrzebne. Mam tu jakąś symbolikę, a na dole jest wszystko, bo to jest taki mebel z Ikei, w sensie my go nie kupiliśmy, on to już był i stwierdziłam, że tak go wykorzystam. Także no to w drogę.
Okej, kochani, na tę chwilę zostawiam to tak, żeby... Ale moje bombki od mamy, które wypatrzyła w sklepie używanym, takie śliczne vintage muchomorki. W sumie z dodatków na święta do domu to kupiłam tylko 3 takie bombki wróżki. To się mówi, że są aniołki, ale to są wróżki. Więc będziemy to wszystko sobie wykorzystywać. Choinkę ubiorę prawdopodobnie w sobotę, a teraz zostawiam to tak. Tutaj, nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj na dole, tu w tym zrobiłam sobie taki kącik ze świecami, dlatego że ja tych świec mam bardzo dużo. To się zbiera, ja też nie wypaliłam, bardzo mało świec wypaliłam w tym roku. No i sobie zrobiłam taki kącik, że te świece tam sobie będą ładnie stały, jak będę miała ochotkę na którąś z tych, to sobie je wezmę. A tutaj na stole zostawiłam sobie dwie candy corn i whisky cold brew i to jest naprawdę wspaniała świeczka. Teraz sobie palę dzikie owoce od Soy Witch. I jutro będziemy sobie zdobić i ozdabiać resztę mieszkania. Przyniosę rzeczy z piwnicy i to będziemy sobie jakoś logicznie rozstawiać. Ja teraz muszę podlać kwiaty, bo dawno ich nie podlewałam, już dzisiaj jest czas. No i zrobię też prezentownik. Nie wiem, czy to kogoś zainteresuje, ale zrobię prezentownik. Stwierdziłam, że czemu nie. Także kochani, vlogmasa, w ogóle fajnie, że to światło za mną widać. Vlogmasa dzień drugi. Ja jestem bardzo podekscytowana i idziemy sobie w takim wolnym tempie. Napiszcie mi, czy wy już udekorowaliście mieszkanie, czy robicie tak jak ja, na spokojnie. To sobie ściągnę, widzicie, już obrusek wyprasowany. Tutaj są te rzeczy, które mają zostać. Przyjdą zimowe rzeczy, na pewno ruszymy książki i na pewno trzeba będzie dobrze posprzątać tą półkę z książkami i tam zrobić taką aranżację od nowa. Także kochani, wpadajcie na mojego Instagrama, Idzys i dwie podłogi. Także do usłyszenia i cześć!